Witam serdecznie. Dzisiaj jestem gościem pani Danuty Kulawskiej, córki pani Urszuli Drygas, jednej z najstarszych mieszkanek Konarzewa, z którą zdążyliśmy zrobić wywiad jeszcze przed jej chorobą. I dzisiaj pani Danuta dopowie nam parę rzeczy ze swojego dzieciństwa, ze swojej młodości. Dopowie to, czego nie powiedziała nam mama. Pani Danko, takie pytanie, ponieważ kiedy rozmawiałam z pani mamą, yy, pani Urszula wspominała o waszych sąsiadach, o państwie Gałczyńskich. I to były wspomnienia o ich życiu, jak mieszkali, jakimi byli ludźmi. Natomiast nie tak dawno pani zaskoczyła mnie wieloma pamiątkami po państwu Gałczyńskich. I chciałam właśnie zapytać, skąd tyle pamiątek? Bo nie zdziwiłoby mnie, gdyby te pamiątki miała mama. No natomiast już to drugie pokolenie.
Syna bardzo interesowały pamiątki, w ogóle lubi tam starocie wszystko i, i on tam jako dzieciak u babci przyjeżdżał na wakacje, no i, i tak buszował po tych mieszkaniach, a potem ta Gałczyńska poszła do Baszkowa, do domu starości i to wszystko zostało. No i on, no i tak buszowali. No i przynosił te pamiątki wszystkie, dlatego tak się zachowały i tego się nie zniszczyło, tylko się zachowało, mówi, no na wszelki wypadek. No.
No to tutaj wielkie słowa uznania i pochwały zarówno dla pani, jak i dla pana, dla pani syna, ponieważ z wieloma osobami, z którymi do tej pory rozmawiałam, no pojawiało się takie stwierdzenie, że o, gdybym przyszła wcześniej, to jeszcze jakieś pamiątki by były. A to był albo remont, albo jakaś przeprowadzka, a to się spakowało pudła do, dokumenty do pudła i poszły do pieca. I te pamiątki są dzisiaj nie do odtworzenia. A te, które pani przyniosła, no to po prostu to są perełki.
No jest.
A widzę, że tutaj pani ma jeszcze taką grubą teczkę. I to jest, to jest niespodzianka.
Tak, jest.
Co tam się kryją za skarby?
Tak. Nie wiem, różne rzeczy tu są.
Tak?
Palusz, Paluszczak? Ignacy Paluszczak. On był taki jakby rejentem i jak ktoś tam miał coś do pisania, do, do jakichś dokumentów pisania, to wszyscy z wioski chodzili do niego. Bo on potrafił to, to ująć, pisać porządnie, no bo wiadomo, w tych czasach to ci ludzie też wszyscy nie umieli tak aż dokładnie pisać, żeby to chociaż ułożyć coś, nie? Może umieli, ale ułożyć, żeby to było problem już dla ludzi, nie? I tutaj są właśnie takie wpisy jakieś, nawet starsi ludzie, co tu mieszkali w zeszycie.
A gdzie mieszkał pan Paluszczak?
Tam gdzie Gałczyńska, to była brat Gałczyńskiej.
Aha.
To był domowy dom mm, Pałuszczaków. Pałuszczak.
Możemy, możemy zerknąć do tego notesu.
Tak. Proszę.
O, nazwiska, daty.
Właśnie.
To tak skrupulatnie prowadzone, prawie jak księgi kościelne.
Tak, tak, tak.
To może, może tak dla osób, które są no, z tego młodszego pokolenia może. O, mnóstwo zapisków. Czym zajmował się rejent?
No tak jako funkcję ma rejenta, ale ja nie wiem, czy on był dokładnie rejentem, tylko tyle, że pisał tam wszystkie te dokumenty o...
O, obliczenia jakieś, także tu chyba każdy, każdy pewnie był podsumowany.
Prawda? No, jakieś obliczenia. Tak wygląda na to.
No. Bardzo, bardzo skrupulatnie. Tak pozwolę sobie tylko tak...
Tak drobne pismo.
No, no właśnie. Ja jestem w ogóle pod wrażeniem, pod wrażeniem tego charakteru pisma ludzi właśnie z tamtego, z tamtego pokolenia.
I to było na pewno pisane piórem, bo nie było długopisów.
Mhm.
Atramentem? Albo już... Nie, atrament to może nie był, to już było pewnie...
No. No, to tak.
Ale na pewno piórem, a tu ołówkiem.
Ha, no, ołówkiem. No, wy- wygląda prawie jak zeszyt do matematyki z czasów, kiedy jeszcze myśmy chodziły do szkoły.
Tak.
Mhm. No i właśnie z takich dokumentów można się dowiedzieć mnóstwo rzeczy. No to tak może. O.
Bo tak jak sprawdzałam, to jest, jest moja babcia
O.
w tym zeszycie.
Proszę, żeby nie było, że to w kamerze.
W czterdziestym piątym zmarł dziadek. To musiało być po czterdziestym piątym. Chyba że babcia była cały czas właścicielką, bo dziadek przyszedł, tam przyszedł na gospodarkę do babci. A bab- tak, żenił się, no bo babcia się nazywa Paterek.
Czyli się wrze- wżenił się w gospodarstwo.
Te paterki, co mieszkają, no to było kuzynostwo, co w sklepie sprzedała wuja Józef. No.
O, no to już.
A, a, ta, a ta babcia tutaj, ta prababcia, prawdopodobnie miała wyszynk. A ten wyszynk to było, to była knajpa? Co był tam?
Chyba ta oberża, co sklep teraz jest?
Tak, tak prawdopodobnie.
Tutaj?
Ale moja mama tego nie mówiła, tylko ciocia, kuzynce.
Mhm, możemy.
I kuzynka właśnie mi mówiła, że to miała wyszynk. A to była taka knajpa, ale to miała...
A to my mamy, mamy stare zdjęcie.
Tak, to, to ta stara, no ta, ta prababcia moja.
Mhm.
Więc nie wiem, nie wiem, czy taką rycinę pani yy, miała okazję zobaczyć. To może następne spotkanie, się umówimy się, to ja przyniosę, ponieważ mamy kilka takich rycin starych, właśnie starych obiektów. Jednym z tych obiektów jest właśnie ta gospoda, oberża, bo to było już, tak powiem, jeszcze z niemiecka na, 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 nazwane.
No. I to było tam chyba gdzie Bielawny teraz, tak?
Tak, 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 to jest ten sam budynek, gdzie teraz jest sklep, tak, u pana Witka Bielawnego.
Tak, tam, tam, tak, tak. No. I tam mój wujek.